Szanowni Państwo, dziś chciałbym zaprezentować samochód absolutnie wyjątkowy w naszej gamie. Jeżeli myśląc o nowym samochodzie, pierwsze skojarzenia, jakie przychodzą Ci do głowy, to wysmakowany design, wnętrze wykonane z dbałością o każdy, nawet najmniejszy szczegół, czy najbardziej zaawansowana technologia dostępna w B M W, to najprawdopodobniej myślisz o najbardziej reprezentatywnym modelu. Myślisz o ikonie naszej marki. Myślisz o B M W serii siedem. Tuż obok mnie, e, model poliftingowy serii siedem. To, co zmieniło się, widać już na pierwszy rzut oka. Przednie reflektory zrobiły się smuklejsze, dzięki temu patrząc na samochód od frontu ma on bardziej dynamiczną sylwetkę. Nerki również zostały zwiększone, dzięki temu już nie sposób pomylić tego samochodu z serią pięć. Jeżeli chodzi o linię boczną samochodu, chciałbym zwrócić Państwa szczególną uwagę na wloty powietrza. Zostały one w modelu poliftingowym zaprojektowane w ten sposób, aby podkreślał luksusowy charakter tego samochodu. Jednak mi personalnie najbardziej odpowiada, e, zmiana, która nastąpiła w tylnych reflektorach tego samochodu. Zwróćcie proszę uwagę, jak w przemiły sposób witają kierowcę. Szanowni Państwo, od wielu lat każdego dnia pracujemy, aby wspierać Państwa biznes, dostarczając wyjątkowe samochody. Chcemy konsekwentnie podążać obraną drogą, dlatego przygotowaliśmy absolutnie wyjątkową ofertę na prezentowany egzemplarz serii siedem. Mogą go Państwo nabyć w cenie już poniżej czterystu tysięcy złotych. Biorąc pod uwagę rekordowo niskie stopy procentowe, zakładając wpłatę własną leasingu operacyjnego nawet na poziomie dwudziestu procent, rata za ten egzemplarz wyniesie w okolicach czterech tysięcy złotych.
Skorzystaj z tej oferty. Zasiądź za kierownicą tego fantastycznego samochodu. Poczuj klimat panujący w jego nietuzinkowym wnętrzu i zaproś ikonę marki B M W do swojego garażu. Tą i wiele innych ofert wspierających Twój biznes znajdziesz w salonach B M W Zdunek. Serdecznie zapraszamy.